Idzie.
Właśnie, bo to chyba byki są.
Ale też lubię takie sporty ekstremalne.
Bardziej kaloryczne będzie.
O, wydoisz?
My mleko mamy.
Tu macie fajną rzeczkę, Keep da Danger, Deep Water, który idzie na odważniaka.
E, w skrajnym dupie.
Prowadzący.
Nie no, ja nie wiem, ja nie mam, e, ja nie mam tego do tamtego.
A co to Łukasz? A jedzie ktoś, myślałem, że już tylko sami jedziemy. O, o.
Nie.
Tomek, ty masz to tamto, ale nie tamto.
Krowy marchewkę jedzą, ładny wypas.
Dawaj, dawaj.
A ten tego ten?
Łukasz. Też dawaj.
Nie, bo kaloszy nie mam.
No ktoś musi tędy przejść, bo nie wierzę.
Marcin, jakby co, to będę ciągnął.
Łukasz, ale ty masz special traki, nie?
Robert, coś dla ciebie.
O, sorry. Zauważyłem.
Łukasz, nie wstydź się.
Ty, ale mi się wydaje, że właśnie na tej, w tej kałuży, kurde, jeden z, e, z landków siedział.
Może dlatego, że to Land Rovery. Łukasz, buta!
O kurwa, siada chyba.
Podjeżdżaj do niego, Tomek, podjeżdżaj!
Jeden, kurwa, bieg, biegiem.
E, no wyciągać nas, bo paniki dostaję.
Linę, bierz linę, Marcin. Karol, chodź tutaj szybko. Idzie, idzie, idziesz, idziesz, idziesz.
No i miśka utopiłem.
O się troszkę?
No jak tam?